Dzień dobry, witam wszystkich, ja jestem bonkol, a to jest gra, w której możecie bez problemu stać się doktorem bez chodzenia na wieloletnie studia, a później bez stresu o obronę na przykład tytułu doktora, albo na przykład bez kupowania nielegalnego jakiegoś dyplomu. Po prostu możecie być doktorem. Surgeon Simulator 2 po wielu latach wyszła druga część. I co się w tej części zmieniło? Przede wszystkim w tej części będziemy mogli grać multiplayer. O ile pierwsza część była z widoku z pierwszej osoby i tak dalej, w tej części możemy przede wszystkim grać maksymalnie do 4 osób w kooperacji sieciowej, lokalnej czy internetowej, więc dzięki temu możemy się po prostu fajnie bawić. Czy ta gra ma być na VR? Ja w ogóle czytałem, bo chciałem w tą giereczkę też oczywiście pograć na VR-ze, ale póki co chyba jeszcze nie ma zaimplementowanego VR-a. Póki co zagramy dzisiaj sobie pierwsze wrażenia, jak widzicie, zainstalowałem dopiero gierkę, no i zobaczymy, czego ona jest warta. To są pierwsze moje chwile z tą grą, dopiero ją kupiłem. Więc tak, uczymy się chodzić, nie dotykaj, nie dotykaj, no ale czemu mam nie dotykać, o co chodzi? Okej, czyli nauczyliśmy się chodzić, idziemy dalej, okej. Aha, jak trzymam myszkę, czekajcie, jak trzymam myszkę, prawy przycisk myszy, to robimy coś takiego, czyli obracamy wokół, góra, dół, czyli tutaj nadgarstek, spoko. Lewy przycisk myszy, zamykamy sobie palce. Jeszcze coś było takiego, że te palce można było... O, aha, czyli tu R. Można było te palce osobno jakoś tutaj też klikać, z tego co kojarzę. Tak faktycznie było. Dobra, idziemy dalej.
Teething troubles with the doors, I'm afraid. The unlock button should be nearby.
Gdzie jest przycisk? Dobra, możemy się tutaj o właśnie, przeturlać. Proszę bardzo, shift i... A, czyli z shiftem, jeżeli trzymamy shift, to ruszamy na boki, na odległość, bliżej, dalej oraz lewo, prawo. Super, dobra. Dodatkowo jak trzymamy prawy przycisk, ok, to już mamy to ustalone. Tu jest kłódka, a tutaj jest prawy przycisk może spowodować, że... Aha, że coś takiego, tak zamykamy, dobra, okej. Ale co ja chciałem tutaj? Co ja chciałem przede wszystkim wcisnąć? Przycisk jest tu. A, okej. To naciśnijmy sobie tak. Uwaga. Musimy oczywiście coś takiego zrobić. No i super.
Excellent button pressing. You're a natural.
Idziemy. Ty, co ja tutaj mam z lewej strony? Co to jest? Mogę tą rękę... Dziwne to wygląda. Dobra, idziemy dalej.
I am sorry about the mess.
Przepraszam za bałagan. No to co tutaj jest? Tu są jakieś dokumenty, tu jest jakiś Bob, pacjent, okej, ja to rozumiem. Tutaj możemy coś na przykład nauczyć się łapać. Okej, może nauczymy się łapać, czyli pierwsze złapanie czegokolwiek. Będzie dosyć skomplikowane prawdopodobnie, bo nie grałem w tą grę od wielu lat. Ale gdybyśmy tylko się postarali, to moglibyśmy spróbować. Dobra, mamy! Mamy! Mamy pierwszą rzecz, udało nam się, dobra, super. A teraz pójdziemy tutaj.
That door requires an ID card. I'm sure I left mine around there somewhere.
Dobra, trzeba jakiś identyfikator znaleźć, a tutaj możemy otworzyć w ten sposób. Tutaj mamy jakąś machinerię. Przyciski. Czy mogę naciskać w jakiś sposób? Nie. A, jest, identyfikator jest, dobra. Więc weźmy sobie, oj, weźmy sobie coś takiego. Czyli do przodu. Ej, ale gościu. Mamy. Identyfikator jest. Co tutaj jeszcze jest? Tu jest kilka innych identyfikatorów.
Anyway, I'm Dr.
Dobra, mamy.
Pamela Preston, one of the founders. You'll be the very first to trial our Surgeon Simulator training program.
Dobra, moi drodzy.
Exciting!
A, czyli ja jestem jakimś studentem tak naprawdę. Nie jestem prawdziwym tutaj lekarzem. To jest program do nauki. Dobra, tutaj nic nie ma. Tutaj też. Przejdziemy tędy. Przeskoczmy.
As I said, it's a work in progress.
Ej, no nie gadajcie, że znowu oni chcą...
I'm always losing those things.
Okej, na szczęście. No to ale to już miałem. Czyli idziemy. Bierzemy kolejną rzecz. Cyk. Dobrze.
This is Bob, a Barnardshire local.
Uuu, moi drodzy.
You'll get to know him very well indeed through the course of the program.
Będziemy dokonywać tutaj pierwszej operacji.
The Surgeon Simulator Training Program is a groundbreaking new approach to surgery. Real patients, real conditions, simulated scenarios. Soon you'll be able to tackle all kinds of medical emergencies with ease and confidence. It's all terribly exciting.
Co jest grane?
We'll start your training with a quick heart transplant.
Wpuśćcie mnie.
Don't worry, I'll walk you through it. It'll be a breeze. Oh, but I'm not sure why that door's locked.
No otwórzcie mnie, no co jest?
Julian, why is that door locked? Okay, well, I guess we'll have to come back later. Let's try something a little different. Onwards!
O, to ja jestem! Siema! To ja. Dosyć niepodobny, ale witam. To ja teraz macham do was. Lewo, prawo, lewo, prawo, super. Dobra. Okej, ale ja bym chciał już dokonać w końcu jakiejś eleganckiej operacji. No bo dopiero nauczyliśmy się, wiecie, sterowania. Wchodzimy tutaj w całą sprawę. Okej, dobra, dobra. Kliknęliśmy. Przechodzimy do kolejnego poziomu. Program szkoleniowy Surgeon Simulator.
Okay, let's try this instead. We're going to attempt a leg transplant.
A, przeszczep nogi będzie. Dobra. Ale poczekajcie, zanim do tego dojdzie, ja muszę się napić, bo po prostu tutaj za chwileczkę, no, będzie akcja. Musimy umyć rączki. Dobra, pierw myjemy ręce. Okej. Odkręcamy. Niestety wody nie ma tutaj. Prawdopodobnie. Kurek się kręci, ale wody nie mamy. Więc idziemy dalej.
That gadget with the screen is a diagnostic scanner.
Skaner diagnostyczny.
It'll tell you what's wrong with your patient.
Nie znaleziono Boba.
Lesson 1. Keep a close eye on Bob's blood level. If he bleeds out, it's game over.
Musimy uważać na poziom krwi, okej. Dobra, będziemy uważać na poziom krwi, żeby się nie wykrwawił.
According to the scanner, Bob's got a dodgy right leg. Rip it off!
No, dziwna prawa noga, faktycznie, no. Co jest, Bob? Halo, Bob? Żyjesz? Wszystko jest z tobą git? No dobra, no to teraz tak.
Rip his right leg off and put it in the chute.
Oderwij mu prawą nogę i włóż ją do zsypu. Nie, no poczekajcie, no to jak ja mam ją... Może byśmy sobie wybrali narzędzie jakieś odpowiednie. Strzykawka, środek kolugacyjny, prawa noga, okej. No to może byśmy wzięli <laughs> skalpel?
Rip his right leg off and put it in the chute.
Ale skalpel jest za słaby. Nogi nie oderwę, tak o. Przecież to musi być jakaś poważna rzecz. To... A, tutaj.
Good.
O, wow, wow!
Now quickly pop the leg in the chute.
Jelita! Nie, aj! To nie... Chyba nie tak to miało wyglądać. O nie! No to będzie mały problem chyba. Na pewno nie w ten sposób to miało wyglądać. Dobra. Ja sobie pozwolę tak tu odciąć to. Która to jest sprawa dla niego? Dobra. Takie narzędzie na pewno się nie sprawdzi. Gdzie tu jest? Poziom krwi. Poziom krwi spada. Dobra, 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 dobra. Lepsze narzędzie, lepsze narzędzie. Coś... Może mu po prostu złapać za tą nogę.
O! Dobra, i wrzucamy tutaj.
Great! Now use a yellow syringe to stop Bob's bleeding.
Okej. I czym to teraz mam zrobić? Bo on się O, kolego.
Stop Bob's bleeding with a yellow syringe.
Żółta strzykawka, żółta strzykawka, gdzie jest? Dobra.
Quick, stop the bleeding with a yellow syringe.
Okej, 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 dobra.
Perfect. Now, grab the fresh leg and just pop it on.
Zatamowaliśmy, super. Dobra, na elegancko. Gdzie jest noga? Gdzie jest noga? Daj... O, to jest elegancka noga, nówka sztuka. Mam nadzieję, że to jest noga jakiegoś piłkarza. Będziemy mogli wtedy jakąś karierę tutaj wytoczyć.
Lovely work.
No i super.
Remember, when you rip off an appendage, Bob will bleed out very quickly.
Ja mu jelit nie zapakowałem.
Let's continue.
Tu są. Trochę jak mózg wyglądają. Dobra, łap! Dobra, diagnostyczny, nie znaleziono Boba. Dobra, czekamy albo idziemy dalej. Idziemy dalej, dobra, dobra.
Looks like Bob's low on blood. Give him a top-up with a red syringe first.
Dobra, czerwoną strzykawką musimy dopełnić krew. Czyli bierzemy tą krew. Tę krew, tą krew. Uzupełniamy. Okej, wbijamy mu.
He's looking better already.
O, lubisz to.
Rather than just ripping off a limb, use a little more finesse this time.
Idzie dobrze, idzie dobrze. Dobra, idziemy dalej.
Why don't you grab a saw? For good sawing technique, grab the saw straight on. If you need to realign your grip, drop it and try again.
<laughs> Piłą?
Align the saw with the cutting line, place it down gently and saw back and forth until the limb drops off.
<clears throat> Dobra, czyli mam faktycznie piły użyć.
Remember, if you use the saw, Bob will bleed out much more slowly.
<clears throat> A i... Ucho mu chyba. Dobra, co my mam odkroić w ogóle? Jaka jest akcja? Lewa, aha, ta ręka, dobra, dobra, dobra. Okej. Dobra.
Saw his right arm off and pop a fresh one on.
Coś się bardzo złego dzieje, ale... Dobra, jest chyba odcięta, tak mi się wydaje. Dawaj, dawaj ją. To jest bardzo specyficzna gra. Na pewno nie uczcie się, jeżeli chcecie iść na medycynę z tej gry niczego. Oh. Dobra, gdzie to wrzucamy? Gdzie to wrzucamy? Gdzie to wrzucamy, bo on się wykrwawi? Dobra.
Saw his right arm off and pop a fresh one on.
Dobra, dawaj, dawaj, fresh arm. Dobra, to chyba jest git. Chodź tu, chodź tu. No. O.
O, mamy to.
You really are something.
Uff.
Now remember, for a successful appendage transplant, Bob must have all of his limbs and head attached.
Udało się.
Let's proceed.
Dobra, no to robimy dalej. Robimy dalej, idziemy zobaczyć.
And finally, an organ transplant. Remember to check the diagnostic scanner.
Przeszczep narządu, to już będzie bardziej skomplikowane.
To perform a successful transplant, the sick organs must come out. The rest of the organs are optional.
Dobra, czyli...
Crack the ribs with something heavy to get at his lungs.
Wiesz...
Grab a scalpel and stick it into a lung to remove it.
To są płuca.
You can just rip organs out, but Bob will bleed out much more quickly.
Dobra. Dobra, bierzemy to. Powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się, że będę robił tutaj przeszczep płuc. Natomiast myślę, że powinniśmy użyć jakiegoś... Dobra, więc żółty. To się nie wykrwawi. Dobra. Uwaga. Damy mu ten żółty, tego się już nauczyłem.
Crack the ribs, remove the old lungs, pop in some new ones.
Dobra, musimy złamać żebra. Jak złamać żebra? Gdzie jest młotek? Kurczę, może kluczem? Dobra. Łamiemy. Musi dojść do tak zwanego łamania.
Crack the ribs, remove the old lungs, pop in some new ones.
I... Ha! I... Dawaj! I mostek! Dawaj! Dobra, złamane. Teraz tak.
Crack the ribs, remove the old lungs, pop in some new ones.
Dobra, mamy płuco. Jedno wywalone. Drugie. A, dobrze. Krew leci, ale my się nie przejmujemy tą krwią. My dobrze wiemy, co mamy robić. Łapiemy jedno płuco.
Crack the ribs, remove the old lungs, pop in some new ones.
Dobra. I bierzemy drugie płuco. A, trochę na odwrót, ale chyba będzie git.
Beautifully done.
O, i poszedł.
Remember, removing an organ with a tool will result in much lower blood loss.
Dobra, okej.
Place. We hope to open up the mysteries of surgery to the world. We believe anyone, no matter their background, can become a surgeon.
Każdy bez względu na doświadczenie może zostać chirurgiem.
As you can see, all it takes is a can-do attitude.
Szczerze wolałbym, żeby tak nie było. Szczerze nie chciałbym, żeby na przykład chirurg tego typu jak ja faktycznie mnie operował. No, także spadaj. Spadaj, Dawidek. <laughs> Uciekaj. Zobaczymy, co tam dalej, dobra? Zobaczymy, co tam dalej. Ja postaram się oczywiście może w następnych odcinkach gdzieś załatwić jeszcze moich znajomych youtuberów i streamerów, żeby z nami wspólnie właśnie tutaj nagrywali odcinki.
Welcome to the lobby. Before we move on, you should use the mirror to make sure you're looking presentable.
Może być ciekawie, może być ciekawie. To jestem ja, proszę bardzo. O, interakcja.
I mogę na przykład wybrać, jak wyglądam. Ciało, wybierz. Aha, czyli mogę wybrać też rodzaj płeć, wygląd, spoko, personalizacja, głowa. Póki co chyba nie mam za dużego wyboru.
You look splendid. Head out to the main hall when you're ready.
Dobra, w sumie jestem gotowy, nie będę za dużo zmieniał.
See those big glass vac tubes on the other side of the room? We can use those to get anywhere in the entire facility. But before we do that, we'll have to use the terminal to set their destination.
Okej.
Okay, I think our first port of call will be to beef up your surgery skills.
Kontynuuj fabułę.
Let's get cracking with our first proper exercise. Okay, now select the first exercise in that list.
Dobra, no to zróbmy to. Złamane serce.
Great. Now click the play button.
Serce Boba leci już z górki, więc musimy go otworzyć i dać mu nowe. Młotki w gotowości, sukces, okej. Czyli to, okej. Otwarte. A, czyli możemy grać z drużyną, ale ja nie chcę na przykład z drużyną.
Come on, we haven't got all day. Click it.
Więc zrobimy sobie tak. A bo zresztą zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak będę... Może się ktoś połączy ze mną?
Wonderful. Now, before you head off, we highly recommend bringing some friends along.
Złamane serce.
After all, the more the merrier is one of our mantras here at Bossa Labs. You can access your friends list using the escape key.
Okej. Dobra. No to jestem gotów. Może się ktoś dołączy do mnie z internetu? Albo będę samemu to robił. Zaraz się dowiemy. Szukanie gracza. Jestem ciekaw, czy kogoś znajdzie. A wtedy będę musiał rozmawiać po angielsku chyba, no bo nie wiem, na kogo trafię. Maksymalny czas oczekiwania to 60 sekund. Okej. Nawet nie wiem, jak się tu mówi. Nie sprawdziłem nawet, gdzie jest przycisk mówienia. Wrócić do lobby. Dobra, poczekajcie, poczekajcie. Poczekamy jeszcze z 15-20 sekund. Jeżeli nie znajdziemy nikogo, to gram samemu. Bo wiecie, tak... O?
Poor Bob's heart is on its way out.
Chyba gram samemu.
Luckily, our bioreplicator unit, the Brew, has produced a replacement.
Dobra.
The Brew is our greatest achievement and works almost perfectly.
O, serce jest złamane, moi drodzy. Tu zdecydowanie... O, tutaj jest misiek. Tu jest nocnik, misio. Tu tak wygląda, jak widać, Polska Służba Zdrowia. Nie wiem, czy dokładnie tak Polska Służba Zdrowia. Mleczko, to chyba Kononowicz tutaj był. Mleczko Boże. Dobra, ID card potrzebujemy jakiś. Jakikolwiek w sumie ID card. Chyba nie tutaj. Tutaj zdecydowanie. O, czyli tutaj. Okej. Poczekajcie, bo chyba źle rękę przyłożyłem.
Dobra, idziemy. Także idziemy na... A my w ogóle popełniamy przestępstwo, bo co chwilę innego identyfikatora używamy. Wchodzimy na kogoś odpowiedzialność. Dobra, dawaj go!
Bob awaits you. Check the diagnostic scanner to see what's ailing him.
Na skanerze mamy zobaczyć, co dla pana Boba dolega. Serce, no to dobra. No to co musimy panu Bobowi zrobić? Serce mamy tam, z tej lewej. Jakieś narzędzia bym sobie użył. W sumie to chciałbym użyć jakiegoś poważnego narzędzia. Narzędzie tortur. <laughs> No nie no, narzędzie tortur nie, bo chciałbym na przykład jakiś młotek. Może tutaj znajdziemy jakieś narzędzie, które mnie zainteresuje. Tutaj jest zdecydowanie jakieś takie pomieszczenie apteczne, czyli jakieś leki, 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 skalpel. No może się skalpel przydać, ale nie do końca. To jest wszystko, czego potrzebuję. Jeszcze coś więcej potrzebujemy. To na pewno. Dobra, na razie sobie połóżmy ten skalpel tutaj. Zobaczmy. Na pewno musiałbym wybić mu to. A czym lepiej wybić? Jeżeli nie... No dobra, bierzemy tym. Hola! Kolego! Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Muszę tylko żebra rozwalić, bo musimy ci się dostać do serca, wiesz? No, te też rozwalimy z tej strony. Po co ci tyle? Po co ci są te żebra? Gościu, jak ty żyć prawie nie żyjesz. Dobra. Ile on krwi już ma? Halo, poinformujcie mnie trochę o jego stanie, czy coś. Dobra. I teraz tak. Dobra, to wyciągamy. Ach, kurczę. Musiałbym strzykawkę żółtą użyć chyba, wiecie? Żółta strzykawa, dobra, dobra. Dajcie, żeby on się nie wykrwawił. U, kolego. Dobra, jedziemy. Nie wiem, czy akurat w nogę jest najlepiej, ale dajmy mu. I teraz tak. Wyciągamy mu to płuco. Kolego. Na spokojnie, na spokojnie. Nie denerwuj się. Nic na nerwowo. I siap. Muszę pamiętać, żeby je tutaj odłożyć. I tutaj jest to serduszko, a serduszko chyba trzeba niestety przeciąć. No to czekaj, jak może przetniemy, to może jeszcze złapiemy sobie delikatnie. Co się dzieje? Coś złego? Ach. Dobra, weźmiemy sobie płuco. No i tutaj zdecydowanie już wchodzi w tym momencie skalpel. Dobra, i skalpel w tym momencie musi zdecydowanie... Kurczę mol. Dobra, mamy to? Złap ten skalpel! O, nie wytrzymam zaraz.
Dobra, mamy go. Siup. Ale czemu ta ręka jest tak wykręcona? To jest opętany. Dobra, zamieszajmy mu tam. Jak to zniżyć? Góra, dół. O nie! Zdecydowanie coś... <laughs> Ups. Okej. Kolego! Ile masz krwi? Ile masz krwi? Nie, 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 nie. Weźmiemy sobie jeszcze jedną strzykawkę. Dobra, dobra. Elegancko. On już chyba ma elegancką ilość krwi. Dobra, czyli tak. Musimy się dostać na pewno tak. To mu nie jest potrzebne. To mu nie jest potrzebne, bo i tak umiera. A tamtą rączką muszę się jakoś dostać do tego serduszka. A to serduszko trzeba przeciąć. No, czekaj gościu. To może zróbmy tak. Żebym ja się jakoś do ciebie, Bob, dostał lepiej. To zróbmy to w ten sposób. Czemu jesteś taki nerwowy? Uspokój się, Bob. Uspokój się, Bob! Aż cała moja buzia chodzi, bo tak się... Nie umiem złapać serca. Daj złapać mi serce! Dobra. Gdzie jest serce sztuczne? Zapomniałem sprawdzić. A, miałem tam wstawić stare. Dobra. Znaczy, jakie sztuczne, prawdziwe.
Someone's messed with the fridge door.
Dobra, mam. I teraz ID jeszcze kart. <gasps> Jeszcze miałem ID kartę mieć jakąś. O nie, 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 o nie. Moi drodzy, nie wybrałem studii medycznych, nie wybrałem szkoły medycznej, nie zostałem chirurgiem, nie zostałem medykiem, ale jestem zwykłym graczem, który po prostu bawi się tą grą i naprawdę jest przyjemna. Na pewno, jeżeli będę grał tutaj z dodatkowymi osobami, z moimi znajomymi, to gra będzie jeszcze dużo lepsza. Dla zainteresowanych, gra ogólnie jest na serwisie Epic, czyli jak szukacie na Steamie, to jej tam raczej nie znajdziecie. No chyba, że po jakimś czasie oni ją to dodadzą. Z tego co wiem, to na Epiku ona jest. Ja ją właśnie na Epiku zakupiłem. Normalna cena tej gry to jest około 85 zł, natomiast nie wiem jak to się stało, jakiś czas temu Epic rozdawał takie bonusowe kody, takie kupony i ja nawet nie wiedziałem, że go mam.
I kupując tą grę, on mi się aktywował. Więc sprawdźcie, czy wy, jeżeli nie kupowaliście dawno nic na Epiku, też macie ten kod, bo ja zamiast 85 zł zapłaciłem tylko 45 zł, bo ten bon bonusowy dał mi zniżkę 40 zł. Ciekawa opcja, sam byłem zaskoczony i tym bardziej jeszcze się jaram, że mam taką gierkę za 45 zł, nie? A nie za 80, więc następne odcinki, które będziecie mogli zobaczyć, to będą odcinki albo tutaj na kanale właśnie z znajomymi, albo będę jednak próbował samemu przejść misję, ale chyba raczej ze znajomymi. Natomiast będę też próbował swoich sił na live'ie, na streamie, czyli na transmisji na twitch.tv/bonkol. I już teraz was zapraszam zarówno na transmisję, jak i na drugi kanał bonkol Live, który jest w opisie, czyli tam będą pewnie takie bardziej luźne, może dłuższe, nie takie 30-minutowe, ale może godzinne nawet materiały z tej gry, więc pewnie będzie śmiechu co niemiara, ale też zażenowania z tego, jak sobie bonkol nie radzi. W tym momencie oczywiście się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia. Powodzenia wam życzę, uważajcie na siebie oczywiście, bo niby wakacje się kończą, ale uważajcie przede wszystkim na siebie, na zdrowie i trzymajcie się. W opisie jeszcze link do G2, gdzie można takie i inne gierki kupować. I jeszcze wbijajcie na Facebooka. Do zobaczenia, trzymajcie się i powodzenia jako lekarze. Cześć!